Jak ty mnie nazwałaś? Katonem? Lepszy katon niż kat. Uuu, siadło. Teścia się nie wybiera, to prawda. Ale już imię dla syna po teściu się wybiera. To też prawda. W każdym razie to nie te czasy, że miał się bać sznepfów, nikt mi tu nie da kulki w potylicę. Ale ty się, kobieto, ogarnij, przecież ty cały czas potwierdzasz to, co ja ci zarzuciłem podczas debaty w TVP. Nie nadajesz się do pracy w mediach publicznych. Ja jestem kandydatem na prezydenta, a ty pracujesz w mediach publicznych. I masz jedno zadanie.
Żeby pilnowała zegara.
Zamknąć się. Ty oczywiście tego nie rozumiesz, ja wiem, ale widzowie rozumieją doskonale. I ja rozumiem, że jest pani pod wpływem silnego stresu, że doznała pani upokorzenia na wizji i że ciężko jest przełknąć taką gorzką pigułkę. Mało tego, ja podejrzewam, że pani jej przełknąć nawet nie jest w stanie i pani tego robić nie musi. Pani po prostu może dalej brnąć w to, ale w takim razie powinna pani się zwolnić z mediów publicznych i zatrudnić w prywatnych, o ile istnieją media prywatne, jakakolwiek telewizja, która faktycznie chciałaby panią zatrudnić. No a skoro jesteśmy przy pieniądzach, podczas debaty stała pani obok dziennikarza Polsatu. Czy pani wyjaśniła z nim tę sprawę? Serio tak było? 500 000 za nic? 500 000 dodatku na niepracującą rodzinę, mimo że rodzina pracowała? To się Pani Doroto, nie chce mi się w to wierzyć. Niech pani powie, czy to się naprawdę wydarzyło? Takie pieniądze dodatkowo pobrane, które się nie należały?